Dzień dobry, ja się nazywam Rafał Pielucha. Jestem przewodniczącym Komisji Porządku Publicznego i Bezpieczeństwa w Radzie Gminy Tarnowo Podgórne.
E, Panie Przewodniczący, jak się podoba przede wszystkim na Kaszubach, jak się podoba w gminie Szemud? Był Pan tu wcześniej czy nie?
Jestem pierwszy raz, nie miałem tej przyjemności być wcześniej, niestety były ku temu sposobności, jednak pandemiczne kwestie wykluczyły tą możliwość przyjazdu. Dzisiaj akurat jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Jak się podoba? No, podoba się bardzo i jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Wczoraj zwiedziliśmy tutaj inwestycje, które, które zostały poczynione w ostatnim czasie. Zaprezentowane nam zostało takie porównanie, jak było jeszcze kilka lat temu, jak jest dzisiaj. Powiem, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak się gmina rozwija, jak bardzo dużo inwestycji zostało poczynionych, jakie piękne budynki powstały, jak ta infrastruktura się rozrasta, jeśli chodzi o edukację, jeśli chodzi o, o sprawy społeczne, takie jak tutaj, czy, czy straż pożarna, czy, czy, czy kultura, oświata, naprawdę, naprawdę jesteśmy pod bardzo dużym wrażeniem.
My jako gmina podpatrywaliśmy wasze rozwiązania często. Czy są też takie rozwiązania, które wam się podobają, które byście mogli też na swój grunt ewentualnie przenieść, jak to bywa w partnerstwie?
E, oczywiście, jak najbardziej. E, właśnie o to chodzi w tym partnerstwie, żeby nawzajem z siebie pobierać te jak najlepsze wzorce. E, jest kilka, kilka rzeczy, które, które faktycznie widać było, że zostały gdzieś zasięgnięte od nas, ale, ale też widzieliśmy rzeczy, które zostały tutaj wprowadzone przez was, które, które mogłyby się, mogłyby się sprawdzić u nas. E, jeśli chodzi o te wszystkie takie inwestycje związane z tym, żeby było, było to bardziej oszczędnie, powiedzmy, rozwiązane, żeby, żeby jakaś inwestycja się podwójnie mogła zwrócić, tak jak chociażby tutaj w przypadku, w przypadku pływalni, która też pobiera, pobiera tą energię do tego, żeby schładzać jednocześnie pomieszczenia. To są takie jednostkowe, co prawda w tym momencie przykłady wymienione, ale tak, jak najbardziej, jak najbardziej możemy, możemy tutaj nawzajem się od, od siebie czegoś nauczyć, możemy coś sobie podpowiedzieć, możemy coś od siebie podpatrzeć. To, co dzieje się w tym momencie tutaj w gminie, widać, że jest taka ogromna praca, jest to bardzo długa droga już odbyta, ale, ale widać, że jest ta droga wytyczona, jest, jest pewien kierunek obrany i, i go bardzo dobrze w tym momencie widać, że, że konsekwencja w działaniu i to konsekwentne działanie wójta tutaj razem z radą, z, ca- z całą załogą tutaj urzędową e, pokazuje, że obrany kierunek naprawdę przynosi wymierne efekty i, i widać, że to, co, co się dzieje, po prostu ma odzwierciedlenie w tym, jak dzisiaj wygląda gmina Szemud i jak ona się rozwija.
Czy podobnie było u was te parę lat wcześniej, kiedy żeście się rozwijali? Co było takim najważniejszym czynnikiem, że mogliście pójść do przodu?
Tak, my się rozwijamy i ta nasza historia praktycznie sięga początków, początków trzeciej Rzeczypospolitej, kiedy, kiedy, kiedy nastała w Polsce demokracja.
I mieliśmy to szczęście jako gmina, że, że byliśmy przy tej drodze krajowej, która, która łączy Polskę, Polskę z Berlinem, gdzie powstało bardzo dużo firm i dzięki temu też rozwinęło się u nas bardzo dużo inwestycji. Jak widać, jest to droga już ponad trzydziestoletnia, cały czas konsekwentnie kontynuowana w jednym określonym kierunku nastawionym na, na rozwój zarówno materialny, jak i rozwój spo, społeczny, socjalny. I, i widać, że, że to po prostu u nas, u nas zadziałało i to się w tym momencie dzieje w gminie Szemud, gdzie można sobie porównać, jak to wszystko wyglądało dziesięć piętnaście lat temu, jak to wygląda dzisiaj i można też mieć dzięki temu już pewną perspektywę, jak to będzie wyglądało za kolejne pięć, dziesięć, piętnaście lat.
A jak poradziliście sobie z taką, w cudzysłowie, małostkowością ludzką, e, czyli podejścia do rozwoju, bo e, nie jest dla nas też tajemnicą, że dla nas problemem są też niektórzy ludzie, którzy no, nie rozumieją właśnie siły, w jakim kierunku się trzeba, trzeba podążać, zwłaszcza w dobie, kiedy są możliwości rozwojowe. U nas kolejna trasa też będzie otwierana. Jak wyście sobie z tym radzili?
Niestety, stety albo niestety, jeśli mamy do czynienia z dziesięcioma, dwudziestoma, trzydziestoma tysiącami osób, nigdy nie będzie tak, że dogodzi się wszystkim, no bo zawsze będą jakieś głosy, wizje tego, że mogłoby coś być wykonane w inny sposób. Jak sobie z tym radzić? Na pewno działanie, czy to w samorządzie, czy ogólnie w życiu, jest pewną sztuką kompromisu i wzajemnego zrozumienia. Jedyne, co można zrobić, to można tak naprawdę ludzi przekonywać. Nawet jeśli przed pewną inwestycją ludzie są przeciwni, jeśli inwestycja jest dobra, jeśli jest dobrze przemyślana, no to po prostu ona sama się obroni też, jeśli, jeśli będzie spełniała swoją funkcję, jeśli będzie...
Tak zwykle, przepraszam, że przerwę, tak zwykle bywa, bo dopiero, dopiero zaczynają ludzie doceniać to, co już się wybudowało, a przed jest zawsze tak. bardzo dużo oporu.
Tak, oczywiście, no ja tutaj właśnie prochu nie wymyślam, to są takie pewne standardowe prawidła. Jeśli coś jest dobrze przemyślane, oczywiście jednym zadaniem tak zwanej opozycji szeroko pojętej jest to, żeby władzy, powiedzmy, pewne rzeczy pokazywać i wymieniać, ale rolą rządzących i zarządzających ogólnie jest to, aby te inwestycje czy, czy te wszelkie działania, które się podejmuje, żeby one były przemyślane na tyle i w taki sposób, żeby, żeby same były w stanie się obronić. Można do nich zachęcać, można, można przekonywać ludzi, mówić o dobrych stronach pewnego posunięcia. Jeśli to posunięcie będzie faktycznie dobre, a widać, że tutaj w gminie Szemud te posunięcia naprawdę są bardzo dobre, Piękne biblioteki, piękne szkoły, baseny, budynki użyteczności publicznej. To wszystko po prostu jest namacalnym dowodem na to, że gmina się rozwija. Także to się samo broni przez siebie. Tutaj, tutaj powiedzmy, jak już coś powstało, jak coś funkcjonuje i jest to użyteczne dla mieszkańców, to to jest najlepsza, najlepszy argument w takiej dyskusji, dlaczego, dlaczego warto działać w taki, a nie inny sposób.
Dziękuję pięknie za rozmowę i w takim razie życzę długo, długotrwałego małżeństwa z gminą Szemud.
Dziękuję również i z tego miejsca chciałbym pozdrowić zarówno wójta, cały urząd, jak i Radę Gminy, jak i oczywiście przede wszystkim wszystkich mieszkańców gminy Szemud. Żyjecie w naprawdę pięknym miejscu. My to doceniamy, mam nadzieję, że wy również to doceniacie. Życzymy wam jak najlepiej i dziękujemy tutaj za, za możliwość przebywania i, i zapoznania się z tym miejscem. Dziękuję bardzo. Dziękuję.